Witam.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja się nazywam Antoś Orłoś, a w dzisiejszym odcinku będzie bardzo dużo, bo się bardzo dużo działo. Obława na Zbysia Ziobro i cyrk, który przy okazji urządziła telewizja Republika. To było naprawdę niesamowite. Paskowemu chyba ktoś robił odwiert w Soralniku, bo to naprawdę no coś pięknego. Co najmniej premia się za to należy. Czy to koniec Szymona Hołowni w polityce? Dlaczego wsparł projekt Ordo Iuris? Jak tak można? Czy biskupi będą decydować o naszych dzieciach w szkole? Skandal. Rafał Trzaskowski wypisał syna z edukacji zdrowotnej. Rachoń ze szczęścia klaszcze tango jajami. A tego się chyba nie klaszcze. Będzie też o partnerze Marianny Schreiber, który w ramach promocji tradycyjnych wartości będzie się łupał na patogali z Dżagą, czyli przyjacielem Dody, który przebiera się za Dodę. Bardzo dziwna sytuacja. Będzie też lekarz, który w trakcie przeprowadzonej operacji postanowił się przeanalizować z pielęgniarką w pokoju obok, kiedy pacjent był pod narkozą. No i wiele, wiele więcej. Nim zaczniemy, chciałem tylko zaapelować, jeżeli lubicie to, co robię i zależy Wam na rozwoju tego kanału, to zachęcam do wsparcia go poprzez platformę Tipply, do której link zamieszczam w opisie odcinka. Bardzo Wam dziękuję za każde wsparcie, a teraz zaczynamy. Zbigniew Ziobro nienawidzi Polaków. Wszystko zaczęło się od tego, że pan Zero był taki FIFA Rafa, tu tego kanapki by w szkole kolegom zabierał, grzechotnik zasmarkany.
Liczę na was! Mam nadzieję, że nie okażecie się takimi fujarami, jak za czasu Trybunału Stanu.
A jak się okazało, że ekipa rządząca robi co może, żeby nie wyjść na fujary, to albo się chowa w telewizji Republika i robi cyrki, albo robi inne cyrki, żeby nie przyjść samodzielnie, tylko aby zostać doprowadzonym siłą, bo to lepiej wygląda w, prawda, kamerze. Jak to relacjonowały prawicowe media, obława na pana ministra zakończyła się, gdy ten wychodził z samolotu w Warszawie. No bo z samolotu wbrew pozorom się wychodzi, a nie wyfruwa. Tu warto zwrócić uwagę na to, że paskowy telewizji Republika miał chyba wylew, bo w ciągu zaledwie paru godzin za pomocą samych pasków zrelacjonował bardzo dokładnie lot pana Ziobry, informując, gdzie samolot z byłym ministrem sprawiedliwości obecnie się znajduje i sugerował, że Tusku ma zamiar wysłać F szesnaście do eskorty, żeby pan minister, jak rozumiem, przypadkiem za daleko nie odleciał. Za późno. Cyrk, jakich mało, szanowni państwo. Swoją drogą, tu pytanie do państwa i do paskowego. Z Ziobrą? Mówi się z Ziobrą czy z Ziobro? Bo tam różne wersje na paskach były. Trzeba przyznać, że pan Ziobro po operacji naprawdę w świetnej formie i bardzo dobrze, dużo zdrówka. Szkoda tylko, że mu tam przy okazji jaj i kręgosłupa nie przeszczepili, no ale trudno, wszystkiego mieć nie można. Czy ktoś kankana jajami zaklaszcze, to nieważne. Najważniejsze, że Zbychu jest cały i zdrów. Najbardziej to współczuję policjantom, którzy, prawda, funkcjonują w takim burdelu prawnym, że muszą wykonywać postanowienia sądu, które są legalne i nielegalne w zależności od tego, kto to ocenia, a jednocześnie popełniają lub nie popełniają przekroczenia uprawnień w zależności od tego, kto aktualnie rządzi. Zresztą No umówmy się, nie tylko policjanci, my wszyscy w tym burdelu żyjemy. Swoją drogą, co to za pomysł, że kolega Ziobry z Trybunału wydaje orzeczenie, że nie wolno Zbycha zatrzymać, a komisja, która go będzie przesłuchiwać, to jest w ogóle nielegalna. Co to za pomysł, że się tak po koleżeńsku załatwia sprawy, ale to chyba też, szanowni państwo, żadna nowość, jak już mówiłem, my wszyscy w tym cyrku żyjemy. To nie tylko problem Ziobry, policjantów czy mieszkańców, nie wiem, Iławy. No ale dobra, czego się dowiedzieliśmy w trakcie przesłuchania Zera? Jak mówi ojciec chrzestny Krzysztofa Bosaka, Roman Giertych, pan Ziobro przed komisją składał same fałszywe zeznania, za co może mu grozić nawet do ośmiu lat pozbawienia wolności, czyli jak zwykle nic. O co poszło? Otóż pan Ziober, oprócz tłumaczenia się z Pegasusa, mówił, że pan Giertych jest złodziejem. Romek wytłumaczył jednak, że to wszystko to tylko takie ziobrolenie.
On przegrał ze mną sześć spraw, gdzie próbował mi różne rzeczy zarzucać i sześć razy sądy uznały, że nie ma najmniejszego nawet prawdopodobieństwa, bym ja się takich czynów dopuścił. W Polsce to właśnie sądy, a nie pan Ziobro, decydują o tym, czy ktoś jest przestępcą, czy nie, i on musi się do tych orzeczeń stosować. To, że prokuratura umorzyła ostatecznie postępowanie w mojej sprawie, było wynikiem właśnie orzeczeń sądowych.
Natomiast co do samego Pegasusa, no to Ziober stwierdził, że Pegasus służył temu, żeby wykrywać działania ludzi, którzy defraudowali, świetne słowo w ogóle, defraudować, polski majątek. Wśród inwigilowanych polityków wymienił Romana Giertycha i Sławomira Nowaka. Jak mówi, Giertych i spółka realizowali swoje interesy niezgodnie z prawem. Organy doszły do wniosku, że Giertych jest złodziejem, który wyprowadzał pieniądze ze spółki. No, no i tak to przesłuchanie mniej więcej mniej więcej wyglądało. Wszyscy są złodziejami i wszyscy będą siedzieć, czyli nikt nie jest i nikt nie będzie siedzieć, albo w zwyczajowym wariancie wszyscy są złodziejami, ale nikt nie będzie siedzieć. Ale przejdźmy do innych spraw bieżących i niecierpiących zwłoki, czyli takich, które nie lubią zwłok. Szanowni Państwo, ciężka sprawa z tym Hołownią cholernym. Najpierw biega na kolację do Kaczyńskiego, teraz to. Wychodzi niestety mentalna koloratka. Pan Hołownia właśnie zagłosował za podczas głosowania nad przyjęciem do dalszej pracy w komisji ustawy o dwóch lekcjach religii w szkołach autorstwa tych zboczeńców z Ordo Iuris. Jest nawet takie stare polskie powiedzonko. Co cię Ordo Iuris nie doklepie, to ci Hołownia kichnie w pitoszkę w stereo. Pan Hołownia chce, żeby w szkołach były dwie obowiązkowe godziny religii. Istniałaby oczywiście możliwość, żeby dzieciakom zmniejszyć ilość godzin tych zajęć, ale tylko pod warunkiem, że zgodzi się, prawda, biskup. Czyli chcieliby, żeby o naszych dzieciach decydował biskup. I to jest bardzo dobra wiadomość, szanowni państwo. Wreszcie jakiś plus. Bo to przybliża nas do zajęć z edukacji zdrowotnej, bo kto wytłumaczy dzieciom lepiej, jak uprawiać turecki rożen, tak żeby nie było afery? No jasne, więcej religii, naród wytrzyma. Ja bym właściwie usunął biologię, bo to jakieś takie głupie nauki są. Przecież to Pan Bóg ulepił człowieka. Małpy to wyszły przypadkiem, ogłupiają dzieciaki i przekłamują historię. Historię też bym usunął. Matematykę również, bo to później za dużo pytań dzieciaki zadają. Polski też do wywalenia, prawdę mówiąc. Jak nie umiesz zadać pytania, to go nie zadasz. No i co? Szkoła tylko dla chłopaków, no i może, żeby można było w tych szkołach trzymać psy na łańcuchach.
Jeżeli chodzi o lekcje religii, no to dobrze jest wprowadzać ich jeszcze więcej, bo jak pokazują ostatnie badania, zainteresowanie tymi lekcjami wciąż maleje. A w liceum na lekcje religii uczęszcza jedynie dwadzieścia dwa procent uczniów, przy czym w roku poprzednim, to tak pokażę, było to dwadzieścia siedem procent. Także ja to bym dał po dwie godziny obowiązkowych lekcji religii dziennie, w środku zajęć, tak żeby żaden kaszalot nie mógł zwiać. W każdym razie Hołownia, wielkie rozczarowanie, ale nie tylko moje, co pokazał jego ostatni wynik w wyborach. Ewidentnie to nie Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, tylko Polska dwa tysiące dwadzieścia pięć. I wyczuwając, że tu na naszym sralniku pan Hołownia daleko już nie zajedzie, oświadczył, że chciałby odejść z krajowej polityki i ubiega się o stanowisko wysokiego komisarza O N Z do spraw uchodźców. Miałoby do tego dojść na przełomie roku, kiedy to skończy się kadencja obecnego komisarza pana Filippo Grandiego. Pan marszałek twierdzi, że ten temat wsparcia humanitarnego zna lepiej niż politykę, bo zajmował się nim dwa razy dłużej, rozwijając swoje fundacje na całym świecie. Przy okazji nazwał polską politykę szambem i że cieszy go fakt, że jest szansa, że znów będzie mógł operować językiem, który zna ze swojego poprzedniego życia, który rozumie każdy człowiek niezależnie od wyznania czy koloru skóry. Jak to ujął, języka chleba, opatrunku, przytulenia i nadziei. To chyba czeski.
Boże, złoty deszcz.
Zaraz ci zrobię, nie martw się.
O, coś mi skacze. Lubię tę robotę.
Wracając jednak do edukacji, szanowni państwo, prawicowe media od paru dni obliczają same sobie kutangensa, gdyż pojawiły się nieoficjalne informacje na temat tego, że szanowny pan Rafał Trzaskowski wypisał swojego syna z edukacji zdrowotnej. Tam Danka Holecka się tarzała ze szczęścia w maśle orzechowym w studiu Republiki i Rachoń obracał na ruszcie kółeczka. Sakiewicz zjadł operatora kamery na wizji, biskupi na żywo w trakcie mszy świętej na Jasnej Górze klaskali oberka jajami. No co tam się działo, ludzie kochane? Ziemkiewicz kroił tort stopami Cejrowskiego. Anonimowe źródła doniosły, że nieletni syn Trzaskowskiego został wypisany z edukacji zdrowotnej przez swoich rodziców jako jeden z pierwszych. Następnie z uczestnictwa w tych zajęciach miała zrezygnować cała jego klasa. Już się chłopak cieszył, bo mógł mieć o godzinę krótsze lekcje. Już miał wagarować z dziećmi Nawrockiego, które też zostały wypisane z tychże zajęć. Już Sakiewicz brał się za kolejnego operatora. Już się ksiądz cieszył, że będzie mógł prywatnie tłumaczyć wszystko, prawda? <laughs> Kaszojadom. Kiedy to szanowny pan prezydent Rafał Trzaskowski ogłosił, że nie wypisał swojego syna z tych zajęć. Gdyby to ogłosił parę lat wcześniej, to by komunę tym obalił. Jestem ciekaw, co wy sądzicie o edukacji zdrowotnej. Czy jeśli państwo macie dzieci, to je wypisaliście, czy też może nie? Co uważacie o marszałku Hołowni i jego kapitulacji? Co się teraz stanie z posłami jego partii? Wybiorą sobie innego przewodniczącego, czy może się ekipa rozpadnie i wszyscy pójdą do P S L u, czy tam PiSu? Jak oceniacie ruchy pana marszałka Hołowni? Kto teraz spróbuje swoich sił w polityce po Kukizie i Hołowni? Tomasz Lis? Filip Chajzer? Boże, nie. Co sądzicie o tym projekcie Ordo Iuris w sprawie lekcji religii i żeby zwolnić z nich mógł tylko biskup? Czy to jest właśnie rozdział państwa od kościoła w pigułce? No i czy zgadzacie się z niektórymi głosami, że Zbysiu Ziobro robi obecny rząd jak chce i generalnie nic z tego nie będzie? Nikt nie zostanie za nic pociągnięty do odpowiedzialności. Tym bardziej jestem ciekaw, bo nie uwierzycie. <clears throat> Teraz to witaminki dobre dla chłopca i dziewczynki, dla wszystkich osób, które chcą być zdrowsze, a w nich między innymi czy Grzegorz Braun ma pochodzenie żydowskie, tak twierdzi jego rodzina. Chłopak Marianny Schreiber zawalczy na patogali z drag queen, odgrywającym rolę Dody. To jakaś, jakieś szaleństwo. Lekarz, który w trakcie przeprowadzanej operacji uprawiał bułgarską pralkę z pielęgniarką i do czego posunął się pewien mężczyzna, któremu żona zabroniła wyjść na jednego z kolegami. To naprawdę świetna historia, ona będzie pod koniec. Grzegorz Braun jest Żydem? Szok! Niemożliwe! Całe życie czekałem na taki właśnie zwrot akcji. Otóż siostra pana Brauna, aktorka, pani Monika Braun, w jednym z ostatnich wywiadów pochwaliła się, że ma dowody na to, że w niezwykle białych, ultrakatolickich, a przede wszystkim polskich, prawda, żyłach pana Brauna płynie żydowska krew. Szok! Zaraz ktoś mu wyciągnie, że woli uprawiać tureckie śmigło z kolegami i będzie po makale. W każdym razie, pani Braun wykonała badania genetyczne określające pochodzenie i wyszło, że oprócz krwi holenderskiej czy bałkańskiej, w jej żyłach, a zatem i w jego, płynie krew Żydów aszkenazyjskich z Europy Środkowej, Wschodniej i Zachodniej. Co oznacza, szanowni państwo, że pan Grzegorz Braun jest tak zwanym mieszańcem, a on za mieszańcami, że tak powiem, prawda, no nie przepada. Bo to nie wiadomo co, to tak jakby ktoś chciał jednocześnie na rowerze i czołgiem, albo i z chłopakiem, i z dziewczyną. Kto to słyszał? Pan Szczęść Boże regularnie sugeruje, że przedstawiciele narodu wybranego gardzą nami Polakami i to by, prawdę mówiąc, wiele tłumaczyło w jego zachowaniu. Co ciekawe, sporo osób w komentarzach broni pana Grzegorza, twierdząc, że pomimo, że rodzeństwo ma tych samych rodziców, wcale nie muszą mieć oboje <laughs> takiego samego pochodzenia i że najwyraźniej pani Monika jest Żydówką, ale pan Grzegorz już nie jest, bo on jest przecież Polakiem. Sporo osób w obronie pana Grzegorza przypomina, że dzieciaki dostają tylko połowę D N A od matki i połowę od ojca. Ich zdaniem w tym wypadku było akurat tak, że większość żydowitej krwi przypadła Monice, a Grześkowi kompletnie nic, prócz nazwiska. Coś, coś pięknego, proszę państwa. Cyrk. Chłop Marianny Schreiber, ultraprawiczek, zmierzy się na gali freak fightowej z najpopularniejszym w Polsce drag queen. I wciąż jest to bardziej godne szacunku zajęcie od bycia przydupasem Grzegorza Brauna, którym, jak państwo wiedzą albo i nie, do niedawna był, ale wybrał miłość. Czekam, aż zawalczą wszyscy byli i obecni partnerzy pani Marianny, albo była i obecna żona pana ministra Schreibera. Generalnie pani Marianna Schreiber mocno wyczerpuje temat freak fightów już w pojedynkę, a że przy okazji, prawda, dostarcza co chwila nowych zawodników, no to tylko na plus. Szanowni Państwo, pan Piotr Korczarowski dopiero co świrował z Grzegorzem Braunem, a już parzy grzanki na palniku z Marianną Schreiber. I właśnie ta uznała, że skoro stracił pracę jako prawa ręka, jakby to nie brzmiało, Grześka, to powinien swoje konserwatywne wartości wykorzystać w bardziej konserwatywny, prawda, sposób. I tak oto, ten będzie się lał z Dżagą, czyli Mariuszem Ząbkowskim, który na co dzień słynie z tego, że przyjaźni się z Dodą i się za nią przebiera. Co też, powiedzmy sobie szczerze, no musi to być bardzo ciekawa relacja, lekko mówiąc. W każdym razie tak, szybko poszło od gadania w mediach o nierozerwalności małżeństw, o tym, że Putin jest super, o Wielkiej Polsce, o tym, że się chce łapać Żydów i nie chce się Unii Europejskiej, do walki na patogali z drag queen. Jak widać, borderka nadal zbiera żniwo, chyba że jej życie to jakaś naprawdę bardzo dziwna symulacja. Chłopu się chciało wykonać odwiert w brzoskwinkę, no i to, prawda, zrobił. czterdziestoczteroletni lekarz, anestezjolog, pan doktor Suhail Anjum.
Z Manchesteru w Anglii. Miał ochotę na małe peklowanko, więc prawda się speklował. W trakcie operacji, gdy pacjent był pod znieczuleniem, powiedział, że potrzebuje iść do toalety. Chwilę później inny lekarz zastał pana anestezjologa w pomieszczeniu obok z pielęgniarką. W bardzo intymnej sytuacji, jak się państwo być może domyślają, nikt nikomu nie wiązał butów. Doszło tam do porządnego, prawda, kichania w ogóra. Jak zeznał świadek zdarzenia, zastał koleżankę ze spodniami przy kolanach i z bielizną na widoku, a doktor Suhail Anjum klaskał za nią kankana jajami. Lekarz przyznał się do swojego niecnego występku z pielęgniarką. Sprawą żyje cała Wielka Brytania. Środowisko medyczne jest oburzone, bo nie dość, że w pracy się machnęli, to jeszcze w trakcie operacji, kiedy pacjent był pod narkozą, co mogło narazić go na pewne, prawda, niedogodności zdrowotne. Doszło już do rozprawy, w trakcie której doktor przeprosił zarówno pacjenta, jak i współpracowników i wyjaśnił, że no był to jednorazowy błąd spowodowany silnym stresem <laughs> rodzinnym. Co to jest właściwie silny stres rodzinny? Pamiętacie słynną akcję z koncertu zespołu Coldplay, kiedy to Christine Cabot, była dyrektorka personalna firmy Astronomer, wraz z ówczesnym C E O firmy Andy Byronem zostali przyłapani przez stadionową kamerę na romantycznym uścisku i przy okazji, <laughs> przepraszam, że tak robię, nie wiem dlaczego. Przy okazji wyszło na jaw, że mimo że oboje mają rodziny, to lubią się taktycznie zabawić w turecki rożen. Wtedy skomentowałem to, że najgorsze, najbardziej kompromitujące w tej całej sytuacji jest to, że cały świat i ich rodziny dowiedziały się przypadkiem, że ci lubią muzykę zespołu Coldplay. Para straciła pracę, ich rodziny się posypały, ale teraz okazuje się, że cała ta sytuacja ma jeszcze ciekawsze zakończenie. Okazuje się, że dokładnie na tym samym koncercie, na tym samym stadionie był mąż pani Cabot z, prawda, kochanką. To taka czwarta gęstość w rzeczywistym życiu. Właściwie jest spore prawdopodobieństwo, że tego dnia, dokładnie na tym samym koncercie, każdy z każdym gra albo kiedyś grał, albo będzie grał w zapinanego. Okazuje się też, że pani Cabot z mężem od dłuższego czasu są w procesie rozwodu. Proces rozwodu to po prostu rozwód dla ludzi, którzy chcą brzmieć inteligentnie. W najnowszym odcinku amerykańskiego serialu animowanego Miasteczko South Park Donald Trump nie jest zachwycony tym, że jego wieloletni partner od kręcenia śmigłem szatan zaszedł w ciążę, bo dziecko oznacza, że nie będzie mógł sobie latać i grać w golfa tyle, ile by chciał, więc postanawia zajść do szatana i zaproponować mu bułgarską pralkę z papierosami i wieszakiem w ręku. Szatan nie jest zachwycony perspektywą usuwania dziecka. Tymczasem media na całym świecie obstawiają, czy ich dziecko będzie chłopcem, czy może dziewczynką. Teraz wyobraźcie sobie Państwo, że ktoś w Polsce, powiedzmy taki szanowny pan Walaszek, tworzy serial, w którym Karol Nawrocki oprócz bycia sutenerem i prezydentem uprawia też tureckie śmigło z szatanem, z którym spodziewa się dziecka. Myślę, że błyskawicznie nastąpiłaby cenzura, a pozwy by się lały strumieniami, chociaż może nie. Kto to wie, no, że trzeba spróbować. Jak wiele chłop zrobi, żeby pójść na melanż? Otóż bardzo dużo. Pewien mieszkaniec Edynburga w amerykańskim stanie Kalifornia chciał wybrać się z kolegami na jednego. Normalnie. No, kto by nie miał ochoty odlecieć jak płyta paździerzowa w czwartek z kolegami, albo w piątek, albo nie wiem, tak wyjść na noc z czwartku na niedzielę. Niestety, żona trzydziestoczteroletniego Rogelio Andevarde Nie, tak się nazywa. Nie była zachwycona tym pomysłem i coś tam stękała o obowiązkach, o dzieciach. Takie, wiecie, dał sobie chłop wejść na łeb. Ale chłop nie po to jest chłopem, żeby nie wymyślić, jak tu wyjść na browara. Mężczyzna wpadł na genialny pomysł, aby po prostu upozorować własne porwanie. O godzinie dziesiątej trzydzieści wieczorem dwóch zamaskowanych przyjaciół Rogelia niespodziewanie wbiegło do domu swojego przyjaciela z gnatami i porwało trzydziestoczterolatka. Wrzucili chłopa do furgonetki i odjechali w, prawda, melanż. Rogelio wrócił nad ranem do domu, uspokoił żonę, że został uwolniony. Skoro przyszedł do niej, to mogła się domyślić, że został, prawda, uwolniony, ale to wiecie, Amerykanie, czasem trzeba wytłumaczyć jakoś dokładniej. Niestety, w międzyczasie kobieta wezwała policję, a ta po jakimś czasie ustaliła, że jej mąż upozorował własne porwanie. Jak sprawę podsumował szeryf zajmujący się sprawą? Jeszcze nigdy nie słyszałem o kimś, kto by upozorował własne porwanie tylko po to, żeby w spokoju napić się piwa. Dziś zachęcę Państwa do wsparcia mamy pana Gracjana, który do mnie napisał z prośbą o udostępnienie tej zbiórki. Otóż mama pana Gracjana w listopadzie ubiegłego roku uległa straszliwemu wypadkowi samochodowemu, w którego wyniku doznała potwornego urazu głowy. Konieczna była operacja trepanacji czaszki. Od tamtej pory leży unieruchomiona w łóżku. Rodzina zbiera pieniądze na rehabilitację i na zapewnienie mamie jak najlepszych warunków do życia. Bardzo Was zachęcam do wsparcia tej zbiórki. Link do niej jak zwykle w opisie tego odcinka. I to już wszystko na dzisiaj. Bardzo zachęcam do udostępnienia tego odcinka, komentowania, łapkowania i podbijania. A teraz już nie witam, a żegnam Państwa bardzo serdecznie.